Nie wiesz.
Chodź na chwilę do mnie. Coś.
Co to jest?
Zobacz.
Odwal.
Trumna się zrobiła. <laughs> Bro.
Gdzie ty jesteś? A tam. Jaka trumna?
Zaraz zobaczysz, kurwa. <laughs>
O nie! <laughs> Co się stało? Połóż mu, połóż mu dwie monety na oko i przez styk. <laughs> Co tu się stało?
What the fuck?
<laughs> Odholował go. Usiadłem mu na japie, czy co? <laughs> Tak bokiem leży. <laughs> O nie, wstał.
O, wstał.
Jedziemy.
Parostatkiem tu, tu.
Parostatki. <laughs> Tak wchodzą, tak leży.
<laughs>
Co jest?
Jak stoi, kurwa jebany.